Rozumiem do tej pory yy, no, wyniku tego sędziowania w tamtym roku, bo potem na Mistrzostwach Polski, gdzie jednak był inny panel sędziowski, wygrała jednogłośnie, a wcale dużej różnicy, jeżeli chodzi o, o swój i, i dziewczynę, która z nią startowała w kategorii swoją formę, nie było takiej różnicy.
Miejsce szóste zajął zawodnik z numerem sto pięćdziesiąt sześć Dariusz Arkuszewski z Żar.
Natomiast tutaj nie wiem, co się stało, co wpłynęło na, na sędziowską decyzję. Niemniej jednak byłam strasznie rozczarowana. <laughs>
Zarówno debiuty sprzed roku, jak i Mistrzostwa Polski w kulturystyce, które odbywały się w Katowicach, możecie Państwo oglądać na stronie internetowej w w w kropka paco kropka p l. Tam oczywiście relacja z tych zawodów, a także z tegorocznych debiutów. Przed nami już
Oczywiście pan Waldemar Konarzewski jest zapraszany na scenę, dyrektor MOSiR-u, który gości w dniu dzisiejszym.
dekoracja. Pierwsza dekoracja to kategoria siedemdziesiąt kilogramów mężczyzn. Miejsce szóste dla Dariusza Arkuszewskiego z Żar.
Miejsce piąte zajął zawodnik z numerem osiemdziesiąt cztery Grzegorz Ryś z Krakowa.
A miejsce piąte wędruje do Krakowa dla Grzegorza Rysia. Ja przypomnę, nasi faworyci to Mateusz Gasz, miejscowość Wyry, Wojciech Kroszek, Katowice i Mariusz Gocoł, Jędrzejów.
Miejsce czwarte zajął zawodnik z numerem sto sześćdziesiąt Mariusz Gocoł z Jędrzejowa.
Mariusz niepocieszony. My także jesteśmy troszkę niepocieszeni, bo widzieliśmy tego zawodnika na podium.
Miejsce trzecie zajął zawodnik z numerem trzydzieści dwa Mateusz Gasz z Wyry.
Ale na podium jest Mateusz Gasz, którego typowaliśmy właśnie na miejscu trzecim. Pozostały już tylko dwie niewiadome. Złoty medal dla Wojtka Kroszka z Katowic, bądź też dla Eryka Karasiaka z Kalisza.
Nagrody wręcza sponsor główny, pan Tadeusz Zaremski, firma Fitness Authority.
Leda znowu jego można, można, jak to jest jednogłośnie, on go o jedno miejsce niżej daje?
Miejsce drugie zajął zawodnik z numerem sto pięćdziesiąt dwa Eryk Karasiak z Kalisza.
I nasz typ potwierdził się, drodzy Państwo, na miejscu pierwszym Wojciech Kroszek z Katowic, numer sto trzydzieści dwa. Tak, typowaliśmy tutaj z naszym ekspertem, trenerem Leszkiem Michalskim. To pomiędzy Wojtkiem Kroszkiem a Mariuszem Gocołem miała rozstrzygnąć ta najwyższa pozycja na podium, ale
Zwycięzcą debiutu dwa tysiące trzynaście w kategorii kulturystyka do siedemdziesięciu kilogramów został Wojciech Kroszek z Katowic.
z trzech typów dwa udało nam się przewidzieć. Pierwsze miejsce dla Wojtka Kroszka z Katowic i szybciutko jeszcze zestaw podium. Trzecie miejsce dla Mateusza Gasza, miejscowość Wyry, druga pozycja dla Eryka Karasiaka z Kalisza i zwycięstwo w kategorii kulturystyka mężczyzn siedemdziesiąt kilogramów dla Wojtka Kroszka z Katowic. Leszku, typowaliśmy Wojtka na podium. Mówiliśmy o tym, że pomiędzy nim a Mariuszem Gocołem powinno rozstrzygnąć się to pierwsze miejsce. No i Wojtek wygrał.
No cieszę się bardzo, że tak tam się udaje trafnie oceniać naszych zawodników. Niemniej jego trener powinien zadbać o to, żeby założył porządnie majtki, bo jego majtki są źle skrojone i źle założone. Przyzwoity zawodnik, jak mówiłem, no trochę słabsza kategoria. Wygrał, zwyciężył zasłużenie.
Na scenie zostają tylko medaliści, a przypomnę, miejsce trzecie Mateusz Gasz Wyry, miejsce drugie Eryk Karasiak Kalisz i miejsce pierwsze Wojciech Kroszek Katowice. Za chwilę poznamy najlepszych zawodników w kulturystyce mężczyzn siedemdziesiąt pięć kilogramów.
Żegnamy kategorię kulturystyka osiemdziesięciu kilogramów.
Tutaj nasze typy to Marek Stefański, Damian Półtorak i Marcin Piechota.
Przed nami kolejne rozdanie.